Dzień dobry, moje drogie, kochane robaczki. Hejka na moim kanale. Zapraszam na czytanie tygodniowe osoby spod znaku Strzelca. Drogie Strzelczyki, to jest czytanko na tydzień od czwartego września od poniedziałku do dziesiątego września do niedzieli dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Czytanie na nadchodzący tydzień, czytanie ogólne, weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie dla tych, którzy mieli usłyszeć tego czytania. Moi drodzy, pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału. Po włączeniu subskrypcji, kiedy włączycie dzwonek, będziecie otrzymywać powiadomienia o wszystkich nowych filmach na kanale. Nic nie umknie Waszej uwadze. Zaczynamy, moi kochani, zobaczymy, jaka energia na nadchodzący tydzień, jakie wydarzenia, na co uważać, na co uważać, co w miłości, co w rodzinie, w najbliższym otoczeniu, w pracy, w finansach i jaka rada lub jaki wynik dla strzelczyków. Strzelczyki. Dobra. Co może się wydarzyć? Sześć kielichów. Sześć kielichów. Na co uważać? Cztery miecze. Cztery miecze. Co w miłości? Słońce. Słońce świecące, słońce palące. Na łące. Moi drodzy, co w rodzinie i w najbliższym otoczeniu? Paź buław. Paź buław. Praca i finanse. As pentakli. As pentakli i... A, i rada lub wynik. O, pst, coś wypadło. O, dwie karty mi się wzięły. Karta wieży i karta sześciu mieczy. To będziecie mieć dwie rady. Jaki problem? Żaden problem. Taki problem to nie problem, nie? No właśnie. Tak mi się też wydaje. Że taki problem to nie problem. Dobra. Co w tle? W tle mamy arcykapłankę, e, królową mieczy i asa mieczy. Wszystkie chłodne karty, czy chłodne, no takie w zasadzie chłodne, niebieskie. Widzicie, ten kolor jest, te kolory też nie są takie przypadkowe, bo są karty różnobarwne, gdzie łączą ze sobą kolor ciepły z kolorem chłodnym. Są karty ciepłe, gdzie łączą y, ciepłe odcienie i są karty, które mają zimne odcienie, pomimo że są śliczne, barwne i kolorowe.
Na przykład ślicznym takim kolorem jest as mieczy, ma śliczne kolory. No w zasadzie każda karta ma śliczne kolory. Tu jest dużo odcieni niebieskiego, zielonego morskiego i odcieni błękitu i niebieskiego. Między innymi najwięcej, najczęściej. Są to trzy karty z, jednak z tendencją do chłodu, do y, takiego, wiecie, do logiki, chłodu, wyrachowania, trochę takiego y, dystansu, ale też trochę właśnie y, tutaj nie ma jakichś uczuć takich właśnie wylewnych. Tutaj bardziej są te uczucia poskromione, one nie są, y, to są takie bystre, lotne karty bystrości, wyostrzenia intuicji, rozsądku, niezależności, logiki. I co tu się wydarza? No w tle wydarza się odkrycie jakiejś tajemnicy. E, prawda wychodzi na jaw, tajemnica zostaje odkryta. E, ktoś chciał utrzymywać swoje życie osobiste w tajemnicy przed społeczeństwem, w tajemnicy przed innymi. Raczej to wychodzi na jaw. Albo to odkrywa Królowa Mieczy, Bliźnięta, Waga, Wodnik. No albo wychodzi to na jaw trochę przez taką osobę. To może być osoba po rozwodzie, może to być wdowa, to może być czyjaś szefowa, ale najczęściej to jest taka kobieta, która jest niezależna, surowa. Tutaj jest dominacja tej kobiety w tej sytuacji. Kobieta mająca decydujący na coś wpływ. Rozmowy właśnie logiczne, kalkulowanie, chłód uczuciowy, rozmowy za i przeciw. A jakakolwiek rozmowa, która będzie prowadzona, no nie wiem czy z tą osobą, czy to będzie wasza rozmowa z tą osobą, to tutaj ktoś odnosi sukces, to znaczy odnosi sukces odkrywając prawdę, tak? Ten sukces raczej jest gwarantowany. Tu są dyskusje, polemiki, długie rozmowy, wymiany zdań. Może być trochę mm, ostro. Może być trochę ostro. A co my tu mamy? No mamy tutaj w głównych wydarzeniach nadchodzącego tygodnia mamy, moje drogie strzelczyki, sześć kielichów. Widzicie to sześć kielichów, no właśnie, mocno jest związane z wszelkiego rodzaju wspomnieniami. To są powroty do wspomnień z dzieciństwa, z wieku młodzieńczego, z dorastania, po prostu z takiej przeszłości, nie mówiącej o kilku miesiącach wstecz, tylko raczej wielu latach wstecz.
Być może o, kochani, jakimś ponownym spotkaniu lub połączeniu bratniej duszy lub powrocie do jakiejś bratniej duszy. To może mieć miejsce w wydarzeniu powrót do jakiejś dawnej miłości, do dawnej znajomości, odnowienie tych kontaktów. To może być odnowienie tych kontaktów i to jest, są jakby główne wydarzenia. Poszukiwanie też miejsca, w którym przyszliście na świat, w którym się urodziliście, w którym spędziliście dzieciństwo. Może właśnie tam będziecie zmierzać, wracać lub po prostu odwiedzać to miejsce. Jeżeli nie fizycznie, to przynajmniej w myślach. Będziecie czuć taki spokój, bezpieczeństwo, tą beztroskę, która jest powiązana bardziej z wypoczynkiem niż z działaniem. Więc może to być wasz urlop w rodzinnych stronach, może to być odnowienie kontaktów właśnie z tamtymi osobami, z tamtych czasów. I albo krótkotrwały wyjazd, no albo powrót w rodzinne strony. Co, moi drodzy, w obszarze, na co uważać? Uważać na cztery miecze. Może zacznijmy tutaj od zdrowia, bo rzeczywiście w czwórce mieczy warto uważać na odporność organizmu. Mm. Wróć, <laughs> czwórka mieczy. Czwórka mieczy, moi kochani. Czwóreczka mieczowa. Czwóreczka mieczowa, moi drodzy. Od, tak, odporność organizmu w sensie chodzi o choroby wirusowe albo problem ze słuchem. Bardziej e, trzeba uważać, kochani, e, na jakiś odpoczynek, mm, na rekonwalescencję. Może być dla kogoś pobyt w szpitalu, ale nie musi. Ewentualnie na konieczność poddania się jakimś badaniom specjalistycznym. To tyle, co w zdrowiu. To nie musi być dla Was, może być dla kogoś, a może być dla nikogo. Natomiast mm, no to może być taki czas, w którym będziecie odpoczywać. Nie będziecie zbyt aktywni, raczej spokój. No, trzeba by uważać trochę na zawieszenie, brak aktywności, spokój, brak jakichkolwiek działań. Trzeba by na to uważać, bo widzę dlaczego, bo w pracy w finansach pojawia się szansa, więc musielibyście trochę uważać na taką izol- izolację od otoczenia, na niedziałanie, na nieaktywność. Raczej trzeba byłoby tego nie robić. Ewentualnie, słuchajcie, uważać na jakiś przymusowy urlop w pracy, no chyba że ktoś ma wypowiedzenie albo jest na wypowiedzeniu i postanowi zostać w domu i iść na L cztery, no chyba że to tak będzie.
To może uważajcie albo na jakieś długotrwałe zwolnienie chorobowe, no albo właśnie na przebywanie jakby na jakimś długotrwałym zwolnieniu chorobowym, bo mogłoby być tak, że powrócicie po jakimś długotrwałym zwolnieniu chorobowym do pracy i dostaniecie wypowiedzenie, ale nie musi tak być, ale może tak być. No raczej na to uważać. Jeżeli gdzieś tam wasza choroba się przedłuża, to znaczy, jeśli na to uważać, a wrócicie, no to pewnie już dostaniecie to wypowiedzenie, jeśli też o tym wiecie i to przeczuwacie lub jest to tak długi okres. Ale to w ogóle, w ogóle może nie być z tym związane. Po prostu e, trzeba uważać albo na jakieś kurczące się zasoby finansowe, e, na bezrobocie, na okres stagnacji w pracy, w finansach, w firmie czy zastój w interesach. E, chociaż tego zastoju tu raczej nie będzie, bo tu będzie jakaś szansa. Nawet jak jest, no właśnie, tu może chodzi o to, żeby nie przegapić szansy, bo jak będziecie nieaktywni, nie będziecie działać, nie zauważycie tej szansy tutaj, która jest w obszarze zawodowym, ale to do tego przejdziemy. W miłości, w miłości jest słońce. W miłości jest jedna z najszczęśliwszych kart. Jest wzajemne wsparcie, umiejętność polegania na drugiej osobie, radość. Być może radość z narodzin dziecka, może komuś rodzi się dziecko w nadchodzącym tygodniu. W każdym razie silna relacja, silny związek. Duży też krąg znajomych osób, jeżeli chodzi o towarzystwo. Moi drodzy, w miłości, jeśli nie macie, single, możliwość poznania swojego przeznaczenia, swojej osoby przeznaczonej. Tutaj mocno, jeżeli ktoś by wracał, jeżeli ktoś by wracał, mógłby w rodzinnych stronach albo gdzieś właśnie na tym wypoczynku podczas, w tym czasie poznać tą miłość przeznaczoną. No mógłby, mogłaby ta osoba poznać. W każdym razie no duże powodzenie też. Słuchajcie, no uczucia w relacjach, w związkach, czy to w nowych, czy w obecnych, czy w przyszłych znajomościach będą tutaj widoczne jak na dłoni. Tu jest sukces w miłości, jest spełnienie, jest radość, jest stabilizacja, poczucie bezpieczeństwa. Wszystkie relacje będą niosły harmonię i zrozumienie, więc najszczęśliwsza karta. No bardzo ładnie, nic tylko się cieszyć w nadchodzącym tygodniu. W obszarze rodziny i znajomych jest paź buław. No właśnie, ten paź buław, co on sobie tutaj robi? To może być związane z nową znajomością. Zobaczcie, obszar rodziny, otoczenia. Tutaj sześć kielichów, powrót do przeszłości w rodzinne strony, może do bratniej duszy, może tam, gdzie tą bratnią duszę poznaliście i poznacie kogoś innego, miłość przeznaczoną, wielkie szczęście, spełnienie, sukces, bo znowu jest paź buław jako nowa, ekscytująca znajomość, nowy związek, nowa znajomość w obszarze rodziny i otoczenia. No więc to bardzo mocno rezonują te trzy karty, że gdzieś, gdzie wrócicie do domu rodzinnego, albo w rodzinne strony, albo w tym otoczeniu, z otoczenia to będzie osoba, rodziny lub z otoczenia właśnie znajomych. To może być naprawdę, no właśnie, <laughs> naprawdę bardzo fajne, bardzo fajne nowe też wiadomości, ich przekazywanie, otrzymywanie i tu zaczyna się aktywne spędzanie czasu wolnego z rodziną, ze znajomymi lub w rodzinie. E, tworzenie zupełnie czegoś nowego, może tworzenie nowej rodziny, któż to wie. E, moi drodzy, No dla singli to może oznaczać nową relację, nowy związek bardzo mocno i też miłość przeznaczoną. Bardzo takie piękne uczucie. Będziecie pełni zapału, będziecie lubiani, zaradni, radośni, towarzyscy. Dobra, to tyle co w rodzince. W pracy i w finansach jest as monet. No właśnie, jest to nowe, pewna nowa propozycja zawodowa albo nowa znajomość, nowa praca, nowa dobra passa, początek obfitości, nowe inwestycje lub nowy projekt. Ale w asie jest to szansa. Jeśli w porę zauważycie, nie będziecie tutaj za długo leś, leżeć, przemyśliwać, odpoczywać, nie wiem, izolować się od otoczenia, musicie być aktywni, działać, żeby nie przegapić szansy. Czyli uwaga na jakiś brak aktywności, uwaga na jakiś, na, na jakiś brak działania, na, na po prostu na taką apatię trochę, uwaga na to, żeby, żeby myślenie o tym odpoczynku, wypoczynku, czy jakieś takie niechciejstwo nie spowodowało, że przegapicie szansę, bo tutaj jest możliwy prezent od losu. Tu jest możliwa nawet wygrana, słuchajcie, jakaś, no ale możliwy prezent od losu, tak? No tak, no wygrana, jeśli chodzi o finanse, to jak najbardziej tak, jeśli chodzi o sprawy materialne, więc jeżeli zwykle gdzieś tam gracie w coś, no to wyślijcie, nie wiem, czy to totolotek, czy coś innego, spróbujcie, bo może akurat w finansach będzie wygrana. Chodzi o to, żeby nie przegapić jakiejś e, okazji. Nie przegapić jakiejś okazji, jakiejś szansy, bo jest tu szansa. Jest tutaj szansa też na odziedziczenie czegoś, no chyba że to będzie odziedziczenie udziału w firmie, firmy albo jakiejś części, coś, co umożliwi Wam rozwój, ale też to może być budowanie czegoś materialnego. Szansa na budowanie jakiegoś biznesu, może na budowanie działu, wiecie, jakiegoś, jakiegoś zespołu, może, no może tu też o to właśnie chodzi, że żeby tego nie przegapić, że nie będąc aktywnym, czy też nie interesując się nadto pewnymi kwestiami, no moglibyście być pominięci w tym, tak, wtedy. W każdym razie bardzo dobre widoki na przyszłość. To może być w ogóle dla kogoś nowa oferta pracy, więc jak jesteście w stagnacji, w bezrobociu, jest zastój, to nie siedźcie w tym długo. W przyszłym tygodniu zwróćcie uwagę, co się dzieje w ofertach pracy, co się w ogóle dzieje na rynku pracy, bo może być dla Was bardzo fajna nowa oferta pracy. Mhm. Może być też awans. A więc no właśnie, może nie przegapcie awansu, jeśli jest na to szansa. Nagroda, premię, rozpoczęcie własnego biznesu, ogólnie wsparcie finansowe i poprawa sytuacji finansowej. Może mieć tutaj takie miejsce właśnie kluczowe. Możecie też otrzymać jakieś ważne dokumenty, mogą nadejść ważne dokumenty, więc pilnujcie korespondencji, czy to mailowej, czy papierowej, czy, czy w ogóle fizycznie jakiejś korespondencji, bo mogą w przyszłym tygodniu przyjść jakieś mm, ważne y, papiery, ważne dokumenty.
Może być wygrana. No, na przykład. Może jeżeli szukaliście na przykład, chcieliście kupić, nie wiem, działkę pod, albo jakiś, no, jakiś teren, albo na przykład lokal użytkowy, czy chcieliście kupić coś pod właśnie, pod nieruch-, pod inwestycję taką zawodową, tak, no na przykład pod budynek, tak, jeżeli chodzi o, o to, to byłaby szansa takiego zakupu na przykład w nadchodzącym tygodniu, że mogłaby się taka nieruchomość właściwa pojawić do działania biznesowego. W radzie lub w wyniku jest sześć mieczy i wieża. No i ta wieża, kochani, w radzie radzi Wam, abyście uświadomili sobie, że macie wybór pomiędzy tym, aby albo znaleźć w sobie siłę do zmiany, albo pozostać zdanym na łaskę losu. Ale dlaczego wypadły dwie karty? Już teraz rozumiem, dlaczego wzięły mi się dwie. Dlatego, że sześć mieczy mówi o tym, żebyście mieli świadomość, że sami sprawujecie kontrolę nad swoim losem. Widzicie? Dlatego wypadły dwie. Nie do końca sugerować się tą wieżą. Dlaczego? Dlatego, że żebyście sobie uświadomili, wieża Wam mówi, żebyście sobie uświadomili, że możecie wybrać między tym, żeby znaleźć sobie jeszcze siłę do zmiany, żeby coś w swoim życiu, otoczeniu zmienić, czy to w aspekcie zawodowym, czy osobistym, czy rodzinnym, albo pozosta- pozostajecie na zdani na łaskę losu. A co radzi Wam druga karta? Żebyście sobie uświadomili, że to Wy sprawujecie kontrolę nad swoim losem, nad swoim życiem. Więc nie dajcie tej wieży zdać się na jej łaskę, żeby ona zrobiła porządek za Was, tylko no właśnie, znajdźcie w sobie siłę do zmian, dlatego że to Wy decydujecie, drogie strzelce, sami o swoim życiu. Sprawujecie kontrolę nad swoim życiem. Jesteście sprawczy, jesteście decyzyjni i też macie wpływ na swoje decyzje, więc jeżeli jest potrzeba zmiany, to wdrażajcie zmianę, zanim przyjdzie wieża i gruchnie Wam sama. Dziękuję pięknie Strzelczykom, powodzenia i do następnego razu. Buziaki, pa pa.